A classic and at the same time progressive.
Na Wrocławskim Forum Kobiet postanowiliśmy pierwszy raz tak naprawdę zaprezentować się przed potencjalnymi pacjentami. Wiadomo, że kobiety poszukują tego pięknego uśmiechu u siebie w życiu i chcieliśmy im pokazać, co tak naprawdę w gabinecie mogą osiągnąć, idąc właśnie po ten swój wymarzony uśmiech. Zespół wykwalifikowanych techników dentystycznych w Dental Scanie, którzy tak naprawdę do tego projektowania podchodzą z pasją i z ogromnym zaangażowaniem w stosunku do każdego pacjenta, projektują te uśmiechy i pokazują pacjentom to, jak będą wyglądać w chwili, kiedy to leczenie będzie sfinalizowane.
Więc czy są osoby, które marzyły lub marzą o pięknym, idealnym uśmiechu? Żebym opowiedziała, e, jak możemy się do niego zbliżyć?
To wpadło tak po prostu przez przypadek gdzieś tam w internecie w postaci jakichś pewnych reklam. Wcześniej, jeżeli chodzi o tematy przewodnie Wrocławskich Forum Kobiet, były całkowicie inne i nagle, może przez to, że gdzieś tam udzielamy się w tym cyfrowym świecie, pokazało nam się szóste Wrocławskie Forum Kobiet z tematem przewodnim Ekologiczna kobieta w cyfrowym świecie. Skoro ponad dwa lata istnieje firma Dental Scan i nigdy wcześniej nie udzielała się na tego typu przedsięwzięciach, to czemu nie teraz? A jeszcze tym bardziej, że takim tematem przewodnim jest właśnie nasz temat, nasz cyfrowy świat. Jeszcze dwa lata temu mieliśmy hasło na roll-upie, że jesteśmy jedyną pracownią online w Polsce jako Dental Scan. Teraz już coraz więcej się otwiera laboratoriów protetycznych, które działają typowo cyfrowo. Ale Dental Scan mimo wszystko został innowacyjny w swojej działalności, pozostał typowo cyfrowy ze względu na to, że kompletnie nie ma nic wspólnego z analogowym światem stomatologii, czy protetyki, czy implantoprotetyki.
A classic and at the same time progressive.
Jeżeli okazuje się, że coś się stało z pracą, właśnie czy spadła w gabinecie, czy, czy pękła, zagubiła się może i nawet, to tak naprawdę wystarczy jeden telefon i nasz jeden przycisk Enter w projekcie. Wysyłamy znowu ten sam projekt na maszynę, wyfrezowujemy i wysyłamy to do gabinetu, po oczywiście charakteryzacji i indywidualizacji tej pracy.
Tak zazwyczaj jest, że gdy pacjent otrzyma pracę, jest hasło do lekarza: o Jezu, jak pan pięknie mi wykonał zęby. Nasz zawód jako techników dentystycznych jest troszeczkę na boku. My sobie działamy w naszym laboratorium, działamy na zlecenie lekarzy. Lekarz daje nam bazę. My na tej bazie pracujemy, czyli tak naprawdę to jest tak jak nawet budowanie domu. Lekarz nam daje ten dół, w którym możemy wylać fundamenty i my wylewamy te fundamenty i stawiamy coś, co jest właśnie elewacją, w czym ktokolwiek może mieszkać i być szczęśliwy.
A classic and at the
Było ogromnie stresująco, ale szczerze mówiąc będziemy w takich przedsięwzięciach uczestniczyć, ponieważ co nas nie zabije, to nas wzmocni i my chcemy się pokazywać. Tak jak mówiłam, tak jak na co dzień w pracy spotykamy się z pewnymi błędami i przeszkodami i je pokonujemy, tak będziemy je pokonywać w formie wystąpień. Nie ma osoby, która się nie myli i która nie popełnia błędów. I co mogę powiedzieć i obiecać, to zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby dać każdemu perfekcyjny uśmiech.
a classic and at the same time progressive.